Usiądźmy na krótką chwilę refleksji nad kolejną częścią godzinek o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczą wszechmocną ręką z pięknych farb złożona. Dzisiaj nad tym fragmentem chcemy się pochylić. To jedno właściwie zdanie złożone z trzech obrazów zaczerpniętych ze Starego Testamentu z dość odległych od siebie miejsc. Witaj, Arko Przymierza. Arka Przymierza to tytuł, który również wyśpiewaliśmy dzisiaj jak co dzień w litanii loretańskiej. Czym jest owa Arka Przymierza? Słowo Arka może nam się kojarzyć z Noem i okrętem, który zbudował, żeby ocalić z wód potopu siebie, swoją rodzinę oraz zabrane na pokład zwierzęta. Ale arka, przynajmniej w tym znaczeniu, o jakim mowa w litanii, a także w godzinkach, to skrzynia wykonana z drewna akacjowego, obłożonego złotem, złotą blachą z zewnątrz i w środku, przykryta specjalnym wiekiem, na którym umieszczono wizerunki dwóch pochylających się i rozciągających nad tą skrzynią skrzydła cherubów. To można powiedzieć odpowiednik, taka zapowiedź naszego tabernakulum. Kiedy widzimy kapłana, jak otwiera tabernakulum i wyciąga stamtąd Najświętszy Sakrament, też widzimy, że jest ono wybite, wyłożone złotą blachą w środku. Oczywiście nie jest to szczero złote, ale jakiś mosiądz czy inne stopy, które są w kolorze złotym. To nawiązanie do właśnie tej Arki Przymierza. My w tabernakulum przechowujemy największy nasz skarb, Eucharystię. Co przechowywano w czasach biblijnych w Arce Przymierza? Trzy rzeczy. Najpierw dwie kamienne tablice, na których Mojżesz wypisał 10 słów, dekalog. Dalej w Arce Przymierza przechowywano naczynie, w którym była spora garść manny, tego niezwykłego, cudownego pokarmu z nieba, którym Pan Bóg żywił Izraelitów podczas wędrówki przez pustynię. Trzecia rzecz to była różdżka czy też laska Aarona. W czasie wędrówki do ziemi obiecanej przez pustynię powstał wśród Izraelitów spór o to, kto ma pełnić funkcję kapłańską. Przedstawiciele poszczególnych pokoleń przynieśli swoje laski i wbili te 12 kijów właśnie przed Arką Przymierza. W nocy jedna z nich zakwitła i zaowocowała migdałami.
To była laska czy też różdżka Aarona, a Pan Bóg w ten sposób wskazał, że to właśnie on i jego potomkowie będą pełnić funkcję kapłańską, będą troszczyć się o miejsce kultu oraz o wszelkie nabożeństwa. Więc te trzy rzeczy, najświętsze, tablice z dekalogiem, naczynie z manną z nieba i laska Aarona przechowywane były w Arce Przymierza. Tak jak my dzisiaj w tabernakulum przechowujemy dla nas największy skarb. Chleb eucharystyczny, chleb aniołów, pokarm z nieba, ciało Pana Jezusa, które wyjmujemy i karmimy się jak ową manną z nieba Izraelici na pustyni. Witaj, tronie Salomona. To w drugiej księdze Kronik wspomniany element bogatego wystroju pałacu, który zbudował król Salomon. Specjalny tron. Albo zbudowany z kości słoniowej, tak o nim mówi Księga Kronik, albo jak czytamy w Pieśni nad Pieśniami, z drzewa cedrowego, również jak arka obłożonego złotem. Tron to miejsce, które uobecnia, wskazuje na władzę królewską tego, który na tym tronie zasiada. Wreszcie tęcza, wszechmocną ręką z pięknych farb złożona, to znak pierwszego w historii przymierza, jakie Pan Bóg zawarł po potopie z Noem, a przez niego z całą ludzkością. Łuk na obłokach, tak nazywała się ta tęcza. To był znak, że Pan Bóg zawiera przymierze z ludźmi, że od tej pory będzie się nimi opiekował, a oni będą musieli przestrzegać 7 praw symbolizowanych przez 7 kolorów tęczy, tak to jest dokładnie opisane w Księdze Rodzaju. Mieli powstrzymać się od zła, od nieczystości, od zabójstwa, od krwi. To były takie podstawowe, najważniejsze przykazania. Wówczas, gdy jeszcze nie było Izraela, narodu wybranego, przykazania obowiązujące zatem całą ludzkość. Pozostaje nam jeszcze odpowiedzieć na pytanie, dlaczego te obrazy porównujemy do Matki Najświętszej i co one mają wspólnego z Maryją. W Arce Przymierza przechowywane były najświętsze przedmioty narodu wybranego. Maryja jest arką, bo w sobie, w swoim wnętrzu nosi Chrystusa, największy skarb, największy dar niebios dla ludzi. Tak jak ta skrzynia z drewna akacjowego, zwykłego drewna ozłocona blachą, Maryja jest zwykłym człowiekiem, niewiastą wziętą spośród narodu wybranego, ale przyozdobioną złotem łaski Bożej. W niej, pod jej sercem, przez 9 miesięcy kształtowało się człowieczeństwo Syna Bożego.
Dlaczego jest przyrównywana do tęczy? Dlatego, że ona jest znakiem przymierza Boga z ludźmi. Owocem tego przymierza jest Jezus Chrystus, wydany za zbawienie świata. Dlaczego wreszcie jest tronem Salomona? Wystarczy spojrzeć na jakikolwiek wizerunek, nawet na ten nasz obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Obraz, który pokazuje Maryję, jak trzyma na ręku dzieciątko Jezus. Jezus, zobaczcie, moi drodzy, zasiada, tak jak król na tronie, na ramieniu Maryi. W ten sposób ona staje się jakby dosłownie tym tronem, na którym zasiada Chrystus, Pan i Władca całego Wszechświata. To ona jest tym pięknym tronem, siedziskiem, jakby z jej ręki, z jej ramion Chrystus błogosławi światu, czuwa nad nami i przyjmuje nasze hołdy i modlitwy. Tak więc w kolejnej części godzinek znajdujemy przepiękne obrazy ze Starego Testamentu odnoszące się do Matki Najświętszej, a poprzez te obrazy widzimy, jak wielka cześć należy się Świętej Bożej Rodzicielce Maryi, cześć, którą wyśpiewujemy i w nabożeństwie godzinek, i w naszym nabożeństwie majowym, kiedy co wieczór przychodzimy, by również używając tych wszystkich obrazów biblijnych opiewać cześć Maryi.